Wchodzimy do pomieszczenia, jak jest ciemno. Zapalamy światło, widzimy dwa, dwa gagatki, które siedzą, powiedzmy, na krzesłach i się gapią na mnie. Jeden i drugi. Co powinniśmy zrobić? Oczywiście jesteśmy w postawie numer trzy. Eee, na pewno musimy zejść z tego prześwitu, którym weszliśmy, czyli drzwiami ewentualnie, drzwiami, tak żeby ich widać i za, za sobą mieć, mieć ścianę, mieć coś co bezpiecznego. Czyli ustawiam się, mam ścianę za sobą i w tym momencie wydaję im komendy. I teraz tak, sami widzicie, że w tym momencie wyrzucanie broni do przodu jest bez sensu. Wyrzucając tu broń, zaczynam się koncentrować na tym i gubię tą osobę. Tu widzę ich obydwóch. I teraz, którykolwiek by ruszył na mnie, czy biały, czy ten w dziwnym kolorze, ja jestem w stanie oddać, no oddać strzał, jeśli będzie potrzeba. Nie muszę wyrzucać broni do przodu, bo to tylko w momencie jak czy biały, czy ten szary by ruszył na mnie, skraca dystans. Rusza biały, w tym czasie rusza też szary. Ja wyrzucam e, broń, oddaję strzał, w tym, w tym czasie szary już jest mi na plecach. W momencie jak mam broń w postawie numer trzy, rusza biały, bam, bam, rusza szary, bam, bam. Nawet jeśli on, e, jeśli oddam strzał do białego, szary w tym momencie ruszy na mnie, niech on będzie nawet metr, metr przede mną, ja się odwracam, bam, bam, mogę wywalić cały magazynek w jego stronę. A ta ręka, ta ręka mi pomaga, pomaga, żeby gościu nie wpadł na mnie, czyli dystans, dystans, dystans.